E, ty, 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 co ty robisz? To nasza miejscowa! No, widzę gościu ma za dużo puszek! Kanada! Zobacz, jaki obrzuta zrobił drań. Uncool! cool? Więc to ty jesteś, ankul. Cool. Ciemniasz. To ty jesteś ziemem z północy miasta, przez którego nawet największe bandziory leją slipy? Podobno miesiąc temu rozjeba 20 skinów. Niebezpieczny, kurwa jest. Zaraz się przekonamy. Nieco gdzie spotyka się taką legendę jak ty. Szach, to już jest moje! Oddawaj buty i kurtkę, to ci nauczy, żebyś się nie woził? Ha! <laughs> uh! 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 Kurwa zawsze myślałem, że Ankul to taki wielki czarny murzyn.